Hello, hello, hello. Zaczynamy sobie właśnie vloga, ponieważ obiecałam sobie i chyba wam na ostatnim vlogu, jeśli dobrze pamiętam, że nagram właśnie vloga z tych zawodów, co będą w ten weekend. Także tak, dzisiaj mamy piątek, godzina 15:50. No i jutro i pojutrze mamy zawody. Zawody są, pierwszy raz będziemy na zawodach, które odbywają się pod wieczór. Także wydaje mi się, że trochę jutro sobie ponagrywam. To znaczy ponagrywam dla was na przykład właśnie pakowanie, nie wiem czy będzie... Nie wiem, zobaczymy ogólnie co ponagrywam. W ogóle od jakiegoś czasu nagrywam dla was co kilka tygodni, od tak mniej więcej września. I generalnie, znaczy wy teoretycznie jeszcze widzieliście dwa filmiki więcej, które nagram prawdopodobnie w tym tygodniu. Natomiast wychodzi tak głównie dlatego, że po prostu nie ma nic ciekawego do nagrywania z jednej strony. Z drugiej strony też nie mam za bardzo czasu, ponieważ no, teraz w ogóle strasznie dużo ostatnio miałam sprawdzianów i tak dalej, i tak dalej. Więc na przykład mało dla was montowałam, filmiki wpadały nieregularnie i ogólnie rzadko, także przepraszam was bardzo. No ale zobaczymy. W ogóle mamy 6 grudnia dzisiaj, także Mikołajki. Myślę, że coś sobie zrobimy może na Mikołajki. Nie wiem, w ogóle jestem strasznie ostatnio niezorganizowana, dlatego że mi te dni strasznie szybko lecą. I mam takie, no jeszcze do grudnia dużo czasu i tak dalej. Tak jak patrzę, dzisiaj jest 6 grudnia i takie, okej. No więc nie wiem, w ogóle grudzień mi zazwyczaj szybko mija, więc jestem trochę niezorganizowana. No zwłaszcza, że już zbliża się koniec semestru. Także trzeba wszystkie sprawdziany, wszystkie ocenki pozaliczać. Czy coś więcej u nas się działo? Mam wrażenie, że nie za bardzo, że nie było nic takiego naprawdę ciekawego. Dziękuję. No. Więc ja w ogóle właśnie przez to, że od dłuższego czasu nagrywam dla was tak nieregularnie, to się cały czas wybijam z tego rytmu i ja będę cały czas robiła bo po prostu, no ja nie wiem, jak nie jestem w tym właśnie rytmie nagrywania, to po prostu mam wrażenie, że czasem gadam głupoty i ogólnie ciężej mi się gada. Także wybaczcie mi. Co więcej, w ogóle mam wrażenie, że jest jakaś strasznie słaba jakość, a ustawiłam na prawie najwyższą, też żeby mi nie zapchało pamięci w telefonie. No ale mam wrażenie, że tu są jakieś kurde 3 piksele. No i co? Ja stwierdziłam, że wrócimy sobie do domu. Nie wiem, czy mnie słychać, bo cały czas wieje, ale tak, najwyżej dam napisy. Wrócimy sobie do domu, no i sobie wszystko rozplanujemy, co my chcemy w ogóle zrobić w najbliższej przyszłości. Nie mówię tylko o jutrze, pojutrze, ale o tym też, ale również o najbliższym tak naprawdę miesiącu. No więc ja bym chciała w ogóle pomontować trochę filmików, bo już trochę mniej mamy sprawdzianów.
Hejka, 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 witam Was. 7 grudnia mamy właśnie sobotę, czyli dzisiaj o 17 mamy pierwsze starty tak naprawdę w zawodach. W ogóle to będą pierwsze zawody, a ja wam to mówiłam już chyba wczoraj, właśnie wieczorne, w sensie w porze wieczornej, także ciekawa jestem na przykład właśnie, czy jakoś to wpłynie na mnie i na Candy, na nasze starty. W każdym razie ja mam przygotowaną listę rzeczy, które właśnie muszę zrobić, także tak, między innymi będziemy ozdabiali pokój, chcę wam to pokazać, bo mam kilka fajnych ozdóbek, właśnie po pierwsze, a po drugie po prostu to będzie też tło do tych filmików, także myślę, że wam pokażę. Oczywiście spacer z psem, no i nagrać jeszcze nagrać filmik to jest ogólnie taki dodatkowy, jeśli zdążę, ale montować filmik, no i spakować się przede wszystkim na zawody, także to pakowanie i ozdabianie wam pokażę teraz właśnie. Także zapraszam bardzo serdecznie, mam nadzieję, że właśnie taki trochę mniej psi content też wam się spodoba. Okej, przyozdobiłam trochę pokój, no i tutaj chcę wam dać polecajkę, ponieważ w Rossmannie jest dużo różnych właśnie świątecznych ozdóbek, również z motywem pieskowym, jakieś kubeczki słodkie, świąteczne z pieskami i tak dalej. Także jeśli ktoś szuka właśnie dekoracji z motywem pieskowym, no to w Rossmannie takie są. No i tak to się prezentuje. To będzie na razie tło do najbliższych kilku filmów, a właściwie do filmów, które wy już chyba widzieliście. W sensie już są u mnie na kanale prawdopodobnie. No i poza tym jeszcze tutaj przyozdobiłam. Tu są lampeczki, także wydaje mi się, że całkiem uroczo wyszło. Witam wszystkich bardzo serdecznie w segmencie spakowania Candy na zawody. Generalnie nie będę też tu jakoś super się rozpowiadała na temat tego, co, po co i dlaczego. Ja też już kilka razy Wam pokazywałam, co zabieramy właśnie ze sobą na jakieś wyjazdy i zawody, więc tutaj wydaje mi się, że wystarczy taki szybki przegląd tego, co zabieram. <laughs> W ogóle zobaczcie, kto tu się położył. <laughs> No dobra. No i co? A więc dobra, wydaje mi się, że mam wszystko. Oczywiście, a jeszcze dokumenty, ale dokumenty są... Okej, więc po kolei zacznijmy może sobie od tego, że oczywiście bierzemy butelkę z wodą, no i miskę dla Candychy. Dalej smaczki. Ja tu mam w ogóle przygotowane pudełko, do którego zazwyczaj właśnie gdzieś na wyjazdy, czy to pakuję właśnie karmę suchą, czy na jakieś zawody smaczki. Także teraz sobie uzupełnimy trochę. Oj. Dobra, więc tutaj mam próbkę karmy suchej z Wolfa dla szczeniów size akurat.
Także tutaj proszę bardzo. Lejsiu, czy ty musisz mi naprawdę tutaj zasłaniać? Co, chcesz smaczka? Proszę. I co więcej, jeszcze biorę taką paczkę smaczków z pokusy. A no i jeszcze pozostając w temacie smaczków, biorę smaczkownicę, czy jakkolwiek, no saszetkę na smaczki, o. No i teraz tak, zabawki, biorę 3 szarpaki i takie ringo. No i tak naprawdę ostatnią rzeczą są buty, którą wkładam tutaj do torby. No i oczywiście bierzemy również dokumenty, takie jak książeczka startowa, no ale to już mamy w samochodzie, także tak naprawdę to by było tyle. I generalnie uwielbiam się pakować na zawody agility, bo tak naprawdę poza zabawkami i butami, wodą i właśnie jakimiś dokumentami nic nie trzeba. No, Lejsiu, zasłaniasz. Boże, Lejek, chciałabym coś powiedzieć tutaj do kamery. No i tak naprawdę, jak już się wprawi w to i zna się praktycznie na pamięć to, co trzeba zabrać, w sensie, że wcześniej był taki problem, że ja się zastanawiałam, a to może potrzebne, a to może... Nie nagram tego. Jak już jest się wprawionym, to wiadomo, co jest potrzebne, co nie. I się pakuje tak naprawdę 5-10 minut, także nawet nie wiem, czy nie mniej, to była akcja dosłownie, nie wiem, 3 minuty, tylko przez to nagrywanie i tak dalej może wyszło całe 10 minut, także naprawdę, jeśli są takie jednodniowe wyjazdy, to nie trzeba... Hiena, nic nie słychać przez ciebie. To praktycznie nic nie trzeba zabierać ze sobą, bo tak naprawdę... Już się uspokoiłaś? Także na takie jednodniowe wyjazdy praktycznie nic nie trzeba ze sobą zabierać. W sensie tych rzeczy jest mało, no i nie ma zbytniego tutaj kombinowania i tak dalej. Dobra, jesteśmy zarejestrowani, pakiet startowy odebrany. Obecnie jeszcze biegają ostatnie openy. No i zaraz będzie zapoznanie. Dziś po prostu rozwalamy system, jesteśmy dopiero po dwóch biegach na dzisiaj. No i już mamy drugie, no i pierwsze miejsce na koncie. Także zobaczymy, idę sobie już pomagać tam przy budowie trzeciego torku. Ale w ogóle jestem pozytywnie zaskoczona. Nie mam za bardzo czasu, żeby wam teraz opowiadać. Także popowiadam wam chyba już w domu. Hejka, hejka, witam was tak naprawdę już tydzień później. W sumie u mnie chyba to jest taki standard, że zazwyczaj podsumowania zawodów nagrywam tydzień później. No i zazwyczaj właśnie to się wiąże z tym samym, co dzisiaj, w sensie to przesuwanie takie tego podsumowania, dlatego, że po prostu ja nagrywam zazwyczaj w weekendy, dlatego, że po prostu wtedy mam najwięcej czasu, no i dlatego musiałam poprzesuwać to nagrywanie właśnie tego podsumowania do dzisiaj, ponieważ dzisiaj mamy weekend. Dobra, mam nadzieję, że rozumiecie, także po prostu przepraszam was za to, chociaż wy tego nawet za bardzo nie odczuwacie, natomiast Hiena! Natomiast ja to odczuwam, ponieważ właśnie już te zawody były tydzień temu, no i mam trochę inną już perspektywę, może trochę lepszą, może trochę gorszą. Dobra, chciałam wam w ogóle pokazać, bo ja nagrywam u mnie na łóżku, a u mnie na łóżku po prostu zawsze jest walka, w sensie nie taka dosłowna, ale walka o miejsce, Boże, nie umiem obsługiwać tego statywu. Tu jest Lejsiu, nie wiem, czy to widzicie, bo się ogólnie wtapia w kocyk, a tu jest Hienek i po prostu oni są tak po prostu kochani, tacy zżyci ze mną, nie wiem, jak to nawet nazwać, że oni po prostu muszą być cały czas przy mnie, jak mnie nie ma w domu, czy po prostu nie mogą być przy mnie z jakiegoś powodu, to po prostu leżą na moim łóżku. Także tutaj właśnie toczy się walka o najlepsze miejsce, jak najbliżej mamusi. Hienuś, uspokój się. No i nagrywamy to podsumowanie w końcu. A, jeszcze chciałam powiedzieć, że przepraszam bardzo za to, że może mam jakiś trochę inny głos, jakąś chrypę bardziej, nie wiem, ja tego akurat za bardzo nie słyszę, ale odczuwam po prostu, że mnie gardło boli. No i właśnie od tamtych zawodów, od tego, jak się darłam do Hienki na tej hali, od tego pewnie gdzieś tam z zimna i tej zmiany temperatury gdzieś tam z hali na zewnątrz i tak dalej, po prostu no musiałam sobie podziemić gardło, w sensie <clears throat> gdzieś tam właśnie mam taką chrypę i tak dalej od tygodnia, także mam nadzieję, że mi nie zabierze całkowicie głosu w międzyczasie i że dotrwam do końca filmu. Nie przedłużając, zacznijmy może sobie od tego tak naprawdę, co nam wyszło, a właściwie osiągnięcia takie dosłowne, mam na myśli, że widoczne, no to było to, że na 6 biegów my mieliśmy tylko 3 disy, dyskwalifikacje, no i mieliśmy pierwsze, drugie i czwarte miejsce. Przy czym mieliśmy właśnie to pierwsze i drugie miejsce, to były czyste starty, bez żadnych zrzutek, błędów, właśnie odmów. Po prostu były bardzo ładne te starty. No i po prostu samo to, te wyniki, te właśnie w porównaniu z innymi zawodami, na przykład właśnie wcześniejszymi, pokazuje to, jak bardzo się rozwijamy, jak fajny flow miałyśmy na tych zawodach, no i tak dalej, także ja sama właśnie to odczuwałam w czasie zawodów, odczułam nawet na zapoznaniu, pierwszym takim zapoznaniu, jeszcze przed tym, jak w ogóle biegłyśmy razem, to jakby ja już inaczej trochę spoglądałam na Candy. Jakby ja mam tak, że co każde zawody mam, widzę ten progres, nie? I na tych zawodach <laughs> bardzo to widziałam. No już każde kolejne zapoznanie też właśnie inaczej patrzyłam na Candy. Każdy kolejny ładny bieg pokazywał mi faktycznie, jaki mamy progres, ale też po prostu właśnie ja też dawałam Candy coraz większą swobodę, taką miałam większą wiarę w nas i ogólnie właśnie całe zawody miałyśmy bardzo fajny flow. Dobra, ja tutaj spoglądam w dół, bo sobie przygotowałam notatki na ten właśnie odcinek, głównie dlatego, że po prostu, żeby nic nie pominąć, biorąc pod uwagę fakt, że to już było tydzień temu. A no i właśnie jeszcze przepraszam was w ogóle, że ja z tych zawodów tak mało nagrałam. Ja bardzo chciałam dla was dużo nagrać, ale zwłaszcza tego drugiego dnia ja w ogóle ja już byłam trochę właśnie taka podziębiona i trochę taki chaos miałam w głowie. Chociaż właśnie to były takie zawody, gdzie miałam dużo luzu, gdzie sobie wypracowałam taką taką, nie strategię, ale taką rutynę, powiedzmy, że na przykład ja wiedziałam, co zrobić, jak który pies biega. W sensie, jeżeli widziałam, że biega ten pies, to miałam w głowie, okej, to powinnam iść po Candy. Jeżeli biega tak inny pies tam, to na przykład, że teraz możemy pójść na halę rozgrzewkową i tak dalej, tak żeby właśnie fajnie tam sobie zarządzałam czasem. No i po prostu ja jakoś szybko mi w ogóle te zawody minęły. No i jeszcze najważniejszy problem, powiedzmy, był taki, że po prostu było ciemno, bo to były zawody wieczorne. Rano miały właśnie openy, starty, natomiast tam już to nie był wieczór, ponieważ to była 16 i 17, no to wiadomo, potem już zazwyczaj kończyliśmy po 20, natomiast wiadomo, już się szybko ciemno robiło, także nawet nie byłoby mnie widać, jakbym cokolwiek nagrywała. Okej, i zastanawiałam się tak w sumie, czy skomentować najpierw te ładne biegi, a potem te brzydsze, czy skomentować biegi po kolei. Także chyba zrobimy sobie po kolei to tak właściwie. Ja odpalam sobie już tutaj właśnie nasze starty, no i będę wam komentowała, wy będziecie mieli właśnie na ekranie. No to tak, pierwszy start w ogóle właśnie jak na pierwszy start bardzo fajnie mi się biegło i tak wyczuwałam Candy. Tutaj bardzo ładny aut nam wyszedł, a my mamy problem z autami. Tutaj kolejny ładny aut. Generalnie problem z autami u nas wygląda... Ja wam potem pokażę, bo potem było widać ten problem z autami, który cały czas ćwiczymy. No i później tak, tam akurat powinnam po tym szarym tunelu się zmienić, natomiast no nie wyrobiłam się i Candy bardzo ładnie tam ogarnęła wysyłanie do następnego tunelu. Bardzo fajnie nam wyszedł ten torek. Tutaj mieliśmy drugie miejsce. Torek był na czysto zrobiony, ale <laughs> okazało się, że jakiś piesek był szybszy, co się bardzo rzadko zdarza na zawodach. No dobra, w każdym razie bardzo fajnie. Candy była bardzo miła, mimo że na przykład nawet tam się zdarzyło, że ona się bawiła zabawką, jakiś pies od tyłu ją wąchał i ona nie zareagowała jakoś agresywnie bardzo. Także na tych zawodach była naprawdę miła do innych piesków, aczkolwiek w ogóle tutaj muszę opowiedzieć historię. Byliśmy sobie na hali rozgrzewkowej. My tam sobie gdzieś z boku się bawimy. Candy w ogóle na hali rozgrzewkowej cały czas była na smyczy, ponieważ no ja nie wyobrażam sobie przy tylu psach jej spuścić ze smyczy jeszcze, przynajmniej na ten moment. No i po prostu podbiegł do nas jakiś belg, który po prostu panu uciekł. No i się rzucił na Candy, także ja i tak bardzo się cieszę, że mimo to była potem miła dla innych piesków, także akurat do nas musiał podbiec i też nie chcę tutaj mówić, że to jest wina tego pana i tak dalej, ponieważ no wiadomo, może to się zdarzyć każdemu, natomiast no mieliśmy taką niemiłą sytuację. Duszku, bo mnie nie będzie słychać. No.
Możesz nie świrować? No i drugi właśnie bieg. No to mamy tutaj już pierwsze miejsce, również właśnie bieg czysty, natomiast piesek, który był szybszy w tamtej rundzie, właśnie przy tamtym pierwszym biegu oraz w sumie przy tym też był szybszy, miał zrzuteczki, także akurat udało nam się uplasować na pierwszym miejscu, przy czym trzy psy miały czyste biegi, także i tak Hienka była właśnie czysta w porównaniu z innymi pieskami. No i tutaj co? Przede wszystkim ja ją prosiłam o cika, ona mi zrobiła, nie cika, ponieważ jakby cika miała zrobić sobie, musiała skoczyć tam na lewe skrzydełko, natomiast ona mi właśnie poleciała na prawe. No ale okej, już tutaj się nie czepiajmy, jakiś błąd był, tak? Tutaj taki średni out, ale był out. Wysyłanie bardzo ładnie tutaj. Tak naprawdę reszta praktycznie okej wyszła. No i tutaj dosyć ciężki element, ale ona się ogarnęła, ponieważ Candy wypada z tunelu, a ja jestem totalnie w dziwnym miejscu, nie? Ona musi mnie znaleźć i znaleźć przeszkodę, którą właśnie musi przeskoczyć, także tutaj ogólnie się ogarnęła. Szybko właśnie się znalazła w sytuacji. No i tutaj ładna zmiana, no i tyle, tak. Całkiem spoko. Akurat miałyśmy szczęście, że nam się udało to właśnie pierwsze miejsce zgarnąć. No i nie był to jakoś super piękny technicznie bieg, ale no dumna jestem z niej mimo wszystko. No i trzeci torek i tutaj mamy Tisa już. I tak, co tu się dzieje? Aha, aucik nawet ładny wyszedł. Dalej tutaj. Okej, tu też ładnie, no i tutaj właśnie ten out. To jest nasz główny problem, że Candy nawet jeżeli ogarnia, że ma zrobić auta, wyśle się na tego auta, ale widzi, że ja uciekam, no, zwłaszcza w przeciwnym kierunku, to bardzo często ona biegnie za mną i my ćwiczymy to już tak naprawdę od kilku miesięcy. Wiadomo, to nie jest jakieś super regularne, natomiast od kilku miesięcy właśnie ćwiczymy. No ale jak widać, są jeszcze problemy z tym i będziemy dalej zdecydowanie to ćwiczyć. No to dalej tutaj w miarę okej. No i tutaj moment, w którym w ogóle się nie spodziewałam, że Candy mogłaby zdisować, a jednak zdisowała, czyli po prostu tunel wciągnął. Za mało ją zawołałam, a właściwie tam jej chyba nie wołałam, bo właśnie myślałam, że ona nawet do tego tunelu nie wbiegnie, ale myliłam się. Natomiast no potem Candy ogólnie trochę się ogarnęła i już potem, tutaj nie mam tego na nagraniu, nie mam tego nagranego, ale już potem zrobiła ładnie torek do końca i była skupiona, już <laughs> nie wciągnęła się do większej ilości tuneli. Dalej najbardziej chyba z chaotycznych biegów, czyli bieg czwarty, pierwszy bieg drugiego dnia. No i tutaj był totalny chaos, tutaj znowu, tak jak możecie zobaczyć, nie ogarnęła tego autu. No ale się poprawiła, dalej tutaj totalnie też nie ogarnęła. I tutaj ja nie wiem, co ona mi zrobiła, dlaczego ona mi nagle stwierdziła, że zrobi out. Ja jej normalnie mówiłam hop. No i faktycznie gdzieś tam może ciałem jej Słabo pokazałam, jakby musiałabym zobaczyć to też trochę z innej perspektywy, bo tu nie za bardzo widać. Natomiast wydaje mi się, że to właśnie był, tu właśnie był problem z tym, że ogólnie chaotycznie trochę to wyszło. No dobra. Gdzieś tam potem jakby poprawiła, chociaż też właśnie możecie zobaczyć, że tutaj zaczęła mi się w ogóle kręcić w kółko. Ja tu chciałam, żeby zrobiła auta. Ona pobiegła gdzieś tam do tunelu. No i tu właśnie się zaczęła kręcić, no ale w końcu ogarnęła, no już końcówka była właśnie jakoś tam w miarę ładna. No i drugi bieg dnia drugiego, czyli ogólnie bieg piąty. Kolejny dis, no i tutaj mi znowu odwaliła tak naprawdę to, co wcześniej, czyli tak, tutaj ładnie leci, ładnie leci, wysyła się pięknie, no i tutaj mi minęła hopkę i jakby okej, minęła hopkę, bo mogłam, właściwie, właśnie, tutaj problem był taki, że to ja się zamyśliłam, gdzieś tam zagapiłam i nie dobiegłam, chciałam jej pomóc właśnie jakby przy zapoznaniu z torem miałam w planach, żeby jej właśnie tą hopkę po tunelu pokazać, bo ja miałam takie w głowie, że no może mieć z tym problem faktycznie, natomiast no już tutaj na torku jak widać gdzieś tam emocje i tak dalej, trochę mi się zapomniało, no i okej, nie mam nic totalnie do tego, że ona mi tą hopkę minęła, natomiast mam coś do tego, że ona mi potem ją skoczyła od drugiej strony. I jakby ja już potem nie mówiłam jej hop, tak wiadomo, chciałam ją właśnie out, zrobić jej out, natomiast ona sobie skoczyła tą hopkę. No i to właśnie odwaliła mi to samo wcześniej, dlatego tutaj będziemy musiały popracować trochę nad tym, żeby ona właśnie bardziej słuchała moich komend i nie wykonywała sobie rzeczy tak o po prostu. Natomiast końcówka już tutaj tak naprawdę ładnie, chociaż no ten out, ale reszta tak naprawdę ładnie. No i bieg piękny, naprawdę bardzo ładny, tak naprawdę tu jeszcze może skomentuję. Natomiast torek był dosyć wymagający, tutaj ładny out wyszedł, tu ładnie wszystko, nic nie ten. Bardzo szybki piesek był, natomiast co się okazało, miałybyśmy pierwsze miejsce, jednak była tyczunia. No i okej. Ja się cieszę z tego powodu, że to jednak była jedyna tyczka tych zawodów, no i osoby, które mnie dłużej oglądają, wiedzą, że Hiena ma problem ogólnie z tyczkami, no i my się z tym męczymy. Generalnie no już sama tak naprawdę jakby nie wdrażałam jakichś specjalnie właśnie, nie wiem, ćwiczeń na te tyczki. Przestała mi trochę zrzucać tych tyczek. Na przykład właśnie, ponieważ my już byliśmy na Oppo, <laughs> na Oppo dwa razy byliśmy właściwie na Oppo Jumpach, natomiast w tej hali byliśmy już też na Oppo, z czego macie filmik. Ze zwykłych Oppo chyba nie ma filmików, w sensie nie na hali Oppo, no z ostatnich Oppo, gdzie też zajęliśmy tak naprawdę dwa razy podium, jest filmik, no i tam właśnie też się skarżyłam na to, że Candy robiła bardzo dużo tyczek. Tutaj przez całe zawody, gdzie było startów więcej niż ostatnio nawet, bo było 6 startów, tak naprawdę to była jedyna tyczka, no ale najgorsze, że w takim biegu, gdzie tak naprawdę miałobyśmy pierwsze miejsce, gdyby nie ta tyczka, bo Chienka okazała się naprawdę bardzo szybciutkim pieskiem. No w każdym bądź razie, tutaj jeszcze pod koniec spoko aucik wyszedł. Dalej tak naprawdę coś, co specjalnie odkładałam właśnie do tego momentu, czyli zajrzenie do nagród, jakie otrzymaliśmy. Właściwie jedna nagroda, ponieważ dwa razy byliśmy na podium. Jedna nagroda została już zjedzona, a był to kilogram karmy od Bemo. Natomiast Jednak jak niucha, tak? Będzie żarcie, na pewno będzie jakieś żarcie tam. Natomiast tak, pokażę Wam właśnie przykładowe nagrody z takich zawodów. Jedną właśnie z tych nagród był kilogram karmy. No i teraz tak, może zacznijmy od starterów. Jezu, jak to się... Pakietów startowych, o! Pakietu startowego, ponieważ był to tak, miodzik. Tak jak w ogóle właśnie na letnich Oppo Jumpach. No i teraz tutaj właśnie drugi pakiecik startowy, może ja go najpierw otworzę, żebym nie mówiła i szeleściła jednocześnie. Okej, i mamy takie coś i może tu zacznijmy. Tu mamy jakąś taką po prostu taki bryloczek z firmy Fitmin, która właśnie była sponsorem tych starterów, tak, przepraszam, pakietów startowych, o. Mamy taką odblaskową właśnie opaskę, no i dwa pakiety próbne karmy Fitmin, tak. Tutaj widzę dwa różne, chyba smaki są, okej. No i teraz ta nagroda tak naprawdę to była nagroda za pierwsze miejsce. No i zobaczymy, co tutaj firma Empire przygotowała. W ogóle <laughs> czuję się tak jakoś profesjonalnie. No i to już widziałam, tutaj jest super słodka świąteczna bandamka, także na pewno Hienka ją założy na Wigilię, tak? Żeby być fancy ubrana. No i co dalej? Dalej również próbka karmy, tym razem właśnie to jest karma Empire, o przepraszam, karma sucha Empire. Dalej tutaj jakieś uloteczki, ale w ogóle wszystko jest takie fancy. Okej, w środku jest jakaś taka standardowa jakaś ich oferta, powiedzmy. No i ostatnia rzecz, nie, jeszcze nie ostatnia. Ostatnie dwie rzeczy to jest oczywiście fancy długopisik, także długopisów nigdy za wiele. No i jakaś taka w ogóle broszka, przypinka, co mnie bardzo ciekawi. Nie wiem, że może powinnam nosić takie fancy właśnie broszki, chociaż to nie jest zbyt w moim typie, aczkolwiek nie wiem, może sobie przypnę gdzieś do plecaka czy coś. No i najważniejsze rzeczy, czyli medale. Tutaj właśnie jest medal różowy za pierwsze miejsce i niebieski za drugie miejsce. Jeszcze fajnie, jakbyśmy miały tamten fioletowy do kolekcji za trzecie miejsce. To w ogóle strasznie ciemno się zrobiło. Jest godzina... A, nie mam zegarka. <laughs> Jest godzina prawie 16, także już zaraz zapalę światło i żebyście mnie będziemy mogli zobaczyć. Tada! Idziemy zawiesić medale i kończymy ten filmik. Także mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Momencik, pierwsze było drugie miejsce. O właśnie, patrzcie, tu są zeszłoroczne dwa trzecie miejsca z Oppo. Z letnich nie mamy, co prawda. Natomiast tutaj mamy dwa kolejne medale. I tym razem właśnie drugie i pierwsze miejsce z tegorocznych Oppo zimowych. Także Całkiem w ogóle O, fajnie, że <laughs> widzieliście. Przepraszam, że tak trzymam, ale no trochę nieogarnięta jestem, nie mam nawet gdzie postawić sobie tutaj telefonu. Całkiem sporo nam się tych medali tutaj tak naprawdę uzbierało, jak możecie zobaczyć te dwie piękne rozety. No dobra. Ja już się z wami żegnam tak naprawdę. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. No, był co prawda właśnie mało vlogowy, sporo jak zwykle gadałam, ale to jest standard, między innymi dlatego otworzyłam ten kanał, bo kocham gadać, także żeby nie męczyć ludzi, którzy nie chcą mnie słuchać. Mam nadzieję, że wy chcecie mnie słuchać, dlatego to <laughs> oglądacie. No dobra, to by było na tyle. No i do następnego filmiku. Aha, miałam jeszcze powiedzieć wam coś, ponieważ tak naprawdę za jakiś czas, już jest koniec roku, my już tak naprawdę prawdopodobnie w tym roku skończyliśmy nasze sezony startowe, w sensie i ten frisbee, i agility, także prawdopodobnie to są już ostatnie medale z tego roku. Natomiast z tej też okazji przygotowałam dla was, jeszcze nie przygotowałam, przygotuję dla was filmik podsumowujący ten sezon. No i tam też mniej więcej powiem trochę więcej na temat roztrenowania naszego, które w sumie nawet jeszcze nie wiem, jak za bardzo będzie wyglądało, także tam właśnie wam opowiem jeszcze, co plan... Przepraszam, nie ogarniam tego statywu. Także tam wam właśnie więcej powiem na różne tematy. Jak zwykle będę po prostu gadała pół godziny, wy zobaczycie jakieś 15 minut. No dobra. No to do zobaczenia do następnego filmiku. Nie wiem, co to będzie za filmik, ale mam nadzieję, że będzie jakiś fajny, także pa.